Chwila, co tu się dzieje?
Chyba... O, zobacz, coś wypadło z tego samochodu.
Kurier? To nie kurier.
To jest kotek! To jest kotek, my jesteśmy kotkiem!
Ktoś w... Ktoś wywalił kotka w pudełku takim normalnie tekturowym. Nie, dobra, musimy go przygarnąć. Musimy go przygarnąć.
Yy,
Yy, musimy wybrać, jaki ma charakter. Mamy tak, ogólnie kochający, mamy lojalny, ale niegrzeczny, mamy wkurzony i lojalny, albo egzotyczny i śmiały.
tak!
Ja wolę kochany.
I, nie, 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 weźmiemy wkurzonego i lojalnego.
Ale ja chcę kochanego.
Dlaczego?
No bo...
Nie, no to weźmy, poczekajmy. Weźmy lojalnego i troszeczkę takiego, wiesz, takiego hihi, hu, hu, takiego niebezpiecznego.
<sighs> Ja, ja chcę spokojnego, miłego i przyjemnego kota.
O, dokładnie, zobacz, proszę bardzo. Nie.
Proszę bardzo, rudy. Rude są najgorsze i najwredniejsze.
Nieprawda, to jest absolutnie nieprawda. O, widzisz, to jest nasza rodzina, którą rodzinę wybieramy.
Aha. Wybieramy rodzinkę. Poczekaj.
Mi się bardziej podoba ta dziewczynka, która ma różowy kapelusz.
Wydaje mi się, że tak z tego względu, że chłopcy mają tendencję do męczenia e, małych zwierzątek.
A znasz coś z doświadczenia? Bo ja się...
Nie, nie oglądałaś Toy Story?
Nie.
W takim razie niech będzie Sh- Sheila?
Tak, tak.
Sheila?
We, w ogóle ja wolę po prostu, wydaje mi się, że ta dziewczynka bardzo ładnie na nas patrzy, się bardzo ładnie nami zajmie.
Oh, imię.
Ehm, kiełbasa. Pączek? Pyza? A może...
Czemu jedzenie?
Pasztet! Pasztet jest fajny.
Będę wołał, będę wołał dziecko na obiad i będzie kot przychodził.
Pasztecik! No...
Bo będzie myślał, że to o, o, nim, o, o nim mowa.
Pasztecik.
Ech.
Pasztecik, proszę bardzo. On wygląda jak paszteciku.
Witaj w domu, pasztecik. Czyli tak, musimy go nakarmić. Proszę bardzo, sypu, sypu, sypu.
Tak, tak. Bo koty nie jedzą pasztecików, wiesz? Koty jedzą jedzenie dla kotów.
A może jedzą? A jakby, ule- a jakby skleić taki w kształcie pasztecika taką kubkę, taką miazgę z karmy.
Nie! To wtedy by jadł paszteciki.
Wtedy to był, byłby pasztecik. E, ale tak, to jest pierwszy etap dopiero, słuchajcie. I e, zobacz, on się, on się go boi jeszcze dotykać.
O, tata!
On tak na razie go głaszcze tak na, na niby.
Absolutnie powinniśmy na niego zrobić coś brzydkiego.
A możemy zrobić, do, narobić do jego butów?
Tak.
Możemy narobić na niego?
Tak, zróbmy to.
Albo do kuwety.
Zróbmy na niego.
Dla...
Zróbmy na niego. Taty nie lubimy.
A...
Będziemy lubić tylko i wyłącznie tę dziewczynkę.
A, a,
Dawaj, no, dawajmy na tego!
<laughs> ja nie, to ja, to ja nie wybieram.
Zróbmy to! Zróbmy to, jesteśmy wkurzony.
Ja, ja jestem tym aniołkiem takim, jak, jak macie na ramieniu aniołka i diabełka, ja jestem aniołkiem, a ona jest diabełkiem, okej?
Zobacz, patrz, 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 proszę bardzo.
Ja robię same miłe i przyjemne rzeczy, a ona...
Ja chcę chaosu.
A ona chce chaosu. Nie, nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to zupełnie.
O, co oni szczury mają w domu?
Okej.
O,
Możemy przestraszyć tą mysz, wskoczyć na łóżko.
tak, na łóżko albo ją złapać. Wiesz co, ja proponuję w takim razie wskoczyć na łóżko, ponieważ tutaj jest szczur i będziemy próbować go y, tutaj zabrać, prawda?
To musi być jakaś dobra opcja, bo nie, żadna z nich tutaj nie mówi o...
Ale to jest za reklamę. Chcesz oglądać reklamę, żeby złapać myszkę i być dobrym dla taty? Ja proponuję być wkurzonym dla taty i być okropnym, tylko być miły dla tej małej dziewczynki.
Chcesz, żeby cię oddali do schroniska?
Nikt mnie nie odda do schroniska, ponieważ ja się stamtąd y, ten, będę w stanie uwolnić i wrócę do domu.
Nie, to jest moja teraz, mój wybór, przestraszamy mysz i jest, jesteśmy dobrym kotem, proszę bardzo.
Nie, powinniśmy ją złapać!
Po co? Jak, jak złapiemy, to...
No oni będą w takim razie mieli szczura w domu?
Słuchaj, to jest taktycznie. Jak złapiemy mysz, to przestanie być potrzebni i mogą się nas pozbyć. A póki mysz nadal jest, to nie mogą się nas pozbyć, bo nadal na- musimy tą mysz złapać. I tak cały czas, ciągle. Cały czas będziemy ją wypuszczać i cały czas będziemy...
Widać, że twoją ulubioną bajką w dzieciństwie było Tom i Jerry.
Nie musisz tak od razu wszystkim mówić.
O, poczekaj!
Chwila.
Oni, ej, czy oni naprawdę próbują nas zastąpić? Czy to się wydarzyło?
Widzisz? Trzeba było, trzeba było na pana swojego się defekować.
Wyprosić!
Defekować.
Cicho! Możemy albo mieć złą opcję, czyli pobijmy tego małego kociaka, albo po prostu się z nim pobawmy.
Nie.
Nie, powiem tak, my możemy być tylko niemili dla ludzi, ale dla małych kotków będziemy mili.
Tak. Aczkolwiek y, nasz, nasz, nasz kolor naszego kota jest bardzo podejrzanie podobny do Garfielda, a kolor tego kota jest bardzo podejrzany do tego drugiego małego kotka, co był z Garfieldem, więc...
O, zobacz! Widzisz, klapią nam, proszę bardzo, biją nam brawo, jak to jesteśmy dobre kotki. Um, o nie! O nie, możemy albo mieć dobrą opcję, czyli po prostu nie będziemy się wyrywać, albo oczywiście, że mamy rozwalić całe po prostu...
Weterynarz.
Zobacz, jak on się śmieje, on to robi specjalnie. Mi się wydaje, że on chce nas skrzywdzić i chce nam włożyć po prostu termometr tam, gdzie nie powinno słońce zachodzić. Więc ja będę niemiłym kotem i się będę rzucać. Będę się rzucać. Będę się rzucać. Nie będzie mi nic wkładane.
Ja...
Dokładnie. Tak jest.
Ja nic nie mówię.
Tak jest. Tak jest zrobione.
Ja nic nie mówię. Ja byłbym miłym, przyjemnym, sympatycznym kotkiem. Ja bym dał wszystko robić. Oni mnie karmią, oni mnie głaszczą.
Czyli byłbyś Garfieldem, tylko niech ci dają jedzenie i ty byś spał.
Wcale nie, bo Garfield jest otyły. Ja byłbym wysportowany.
O, zobacz, nasza łapka troszeczkę się inaczej wygina.
E, to jest bardzo, dzi- bardzo dziwny sposób.
<laughs>
Czy on na pewno ma kości wszystkie na miejscu?
Oj, cicho, mamy bardzo uroczą łapkę i nasze opcje to jest, że albo mamy wydrapać wszystko z tej kanapy, albo tam, gdzie jest miejsce na nasze drapanie. Czy mamy iść na drapaka, czy mamy iść na sofę?
A ja chcę...
Idziemy na sofę.
A ja...
Sofa. Róbmy, jesteśmy niemiły. Patrz, jeszcze ta, ta, tatowi pokażemy, dokładnie. I wiesz, co jest najlepsze? Wiesz, co jest najlepsze? My będziemy źli i tylko tata będzie z tego po prostu wiedział, że my jesteśmy źli. I będzie mówił mamie i dziewczynce, ej, ten kot jest jakiś okropny, a one nie będą wierzyć, bo dla nich będziemy cudowne.
Kradnę myszkę dla siebie, bo podejmujesz bardzo złe decyzje i ja teraz muszę to naprawić w jakiś sposób.
Czemu? <gasps> O nie! Jakieś psy nam próbują nas zaatakować!
Okej. Możemy je zaatakować.
Tak, albo zostawić tatę i uciec.
Możemy...
To jest ta opcja, to jest ta opcja. Gdzie będziemy atakować psy? Przecież nam się coś stanie. Stanie się nas, nam coś, Tacie. Mamy uciekać, słuchaj.
Jestem dobrym człowiekiem, jestem dobrym kotem, ale jestem też dobry dla ciebie, więc uwaga, uwaga, kompromis.
Załóż się. Na mnie? Na mnie? Tak?
Opcja środkowa.
Nie!
A
Nie, nie możemy nawet zabrać taty i uciec. Musimy uciec sami. Dawaj! Tata sobie poradzi! Tata sobie poradzi z pieskami. My po prostu musimy uciec, słuchaj. Dokładnie, pa!
ja się boję o swoje zdrowie w tym momencie, moi drodzy. Ja się boję o swoje zdrowie. Czyli jak mnie napadną jakieś psy, to ty też zostawisz mnie i uciekniesz.
Nie, bo ja mam kopytka i ja po prostu je walnę i ucieknę wtedy. Dokładnie. Słuchaj, możemy albo ukraść jedzenie temu małemu kociakowi, albo bardzo grzecznie jeść. I powiem ci szczerze, dla tego kotka możemy być mili.
Całe szczęście, że mam myszkę w swojej dłoni, jesteśmy mili.
Ale nie no, ja też bym nie była jakoś tak niemiła dla kotka.
Zobacz, widzisz? Są, są dwie porcje, są dwie porcje.
Tak, ale no, na przykład my się wychowywaliśmy i byliśmy bardzo głodni, więc my nie rozumiemy, że to jedzenie, które jest, to jest dla nas i mi się, nam się wydaje, że będziemy znowu głodni.
Nieznajomość prawa szkodzi.
Ja jestem, ja jestem straumatyzowanym kotkiem.
Nieznajomość prawa szkodzi. Jakbyś, po, jakbyś, jakby cię do sądu kotek pozwał, to byś się nie obroniła.
<gasps> To jest nasza mała dziewczynka. Tak, mamy po prostu jej pomóc.
E, możemy...
Nie, nie będziemy zjadać monitora.
Hej, ja już widziałem tyle filmików, gdzie koty najpierw się o monitor ocierają, albo o klapę od laptopa, a potem mają takie...
I potem hap. Tak, hap. Ha, tak, tak. I jest taki po prostu taki dźwięk fajny. Nie, ale my jesteśmy mili po prostu dla małej dziewczynki i poprosimy, żeby pogłaskała nas po brzuszku.
Dokładnie, ktoś musi w tej rodzinie.
Tak, absolutnie. Ona i mama.
Ojciec już nas nie tknie, więc jed, jedno, jeden członek rodziny musi być taki, który e, najlepiej...
Tak. Tak.
Naj, to jest dwieście I Q, najlepiej najmłodsza, bo gdy rodzice stwierdzą, oddajemy tego kota, to, to ona zacznie płakać i rodzice będą musieli go zatrzymać nas.
Się będzie z nami bawił. To ona zacznie płakać.
To jest, to jest dwieście I Q.
O, proszę bardzo, mama myje naczynia. Tak, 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 wiedziałam. Tak się po prostu miałam nadzieję, że możemy skoczyć do tego zlewu i roz, po prostu całą wodę rozchlapać? Rozchlapać chyba, tak, prawda? Albo mamy po prostu siedzieć i oglądać, jak myje naczynia. Nie, nie, jesteśmy mili tylko i wyłącznie dla małej, naszej małej dziewczynki. Proszę bardzo. Widzisz, my też jesteśmy ko- my też myjemy naczynia.
Goblin.
Nie jestem goblinem.
R- rudy goblin.
Nieprawda.
Rudy goblin.
Nieprawda. Rybki w akwarium.
Nie no, rybki zosta...
Byłaby bardzo smutna sytuacja.
R- rybki zostawiamy, rybki są miłe.
Byłaby bardzo smutna sytuacja, gdyby ktoś tę rybkę znalazł. Dlaczego wziąłeś opcję szanuj ryby? Ja nie szanuję ryb.
Karpiowi na Wigilię byłoby bardzo smutno, gdyby to usłyszał.
Nie jem karpia na Wigilię.
Byłoby mu bardzo smutno, gdyby to usłyszał.
Nie jem karpia na Wigilię. <gasps> Ma pluszaka wielkiego hot doga? <gasps> O!
Prze- przykro mi, musimy.
Nie no, bo w ogóle mamy opcję, żeby założyć wielkiego pluszaka hot doga albo żeby go ym, nie założyć.
Musimy. Nie założyć. No to przykro mi.
No, no dobra, ale no jesteśmy kotem hot dogiem.
Trzeba. Trzeba.
Jestem cat dogiem, nie czekaj, hot catem.
Hot dog.
Tak, hot dog.
<laughs>
O, tata! Byłoby smutno, gdyby ktoś po prostu zrobił mu coś niemiłego. Nie, nie będziemy wchodzić do tego pudełka, mamy zjeść pudełko. Dawaj, zjedz pudełko.
Nie wiem.
Oni nas, o, słuchaj, oni nas zabierają. Oni nas oddają do schroniska, nie możemy wejść to pudełko. Musimy zjeść to pudełko.
Ej, rzeczywiście.
No tak, to jest tata, nie? Tak, jemy pudełko.
Okej, dobra, dobra.
Totalnie, widzisz? Nie ma pudełka. Dokładnie. Nie idziemy nigdzie.
On, on chyba...
Zostajemy tutaj w domu, to jest nasze terytorium.
On, on naprawdę chyba chciał nas oddać, więc akurat tu się z tobą zgodzę, nie możemy na to pozwolić.
Oho. Oho, teraz nam robi karę i próbuje po prostu nas umyć.
A...
Proszę bardzo. Możemy albo dostać masaż, albo możemy zrobić scenę. Ja bym zrobiła scenę, ja bym zrobiła dramę. Nie lubimy taty, splaszmy go po prostu, wyskoczmy z łazienki.
A dawno, dawno nas nikt nie głaskał, więc ja proponuję masaż.
Nie, nie dajemy się tacie!
No, zobacz.
Nie dajemy się tacie, my jesteśmy straumatyzowanym kotem. Nie lubimy mężczyzn. I tat, tatów, ojców.
Przecież to jest mężczyzna, nasz kot pasztecik. Trzeba było ją nazwać pasztecina.
Pasztecina? Ty wyobraź, wyobraź sobie, ej, pasztecina?
Pasztecina.
Co?
A w czym to jest gorsze od pasztecik?
Bo pasztecik to jest po prostu gender neutral, tak? To może być dziewczyna pasztecik i facet może być pasztecik.
Nie.
Nie on po prostu znowu, patrz, jeszcze ma kotka małego.
A.
O, mamy zro- możemy zrobić kupę i uciec, albo mamy spać z kotkiem. Nie no, śpimy z kotkiem. Jeżeli tu jest kwestia z kotkiem, no to jesteśmy miłe.
Tak. Kotek musi być szanowany.
Tak, ale tata nie.
Tylko że on, tylko że kot nie śpi wcale nawet tutaj. On, on śpi pod nogami.
To była wszystko jego kwestia. On plan zrobił. <gasps> Mają dla nas po prostu urodziny nam zrobili. Albo, słuchaj, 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 albo możemy zjeść to, co dla nas przygotowali, czyli po prostu nóżkę z kurczaka, albo zjeść tacie gacie. Proponuję zjeść tacie gacie.
Tacie gacie.
<laughs> Proponuję zjeść tacie gacie.
Tacie gacie, to ja, ja umywam rączki.
Tak, absolutnie.
Ja umywam rączki.
Zróbmy to, dawaj. Czy on się po prostu tak na niego rzuci, czy on <gasps> pójdzie do szafy i z... Tak, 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 tacie.
Tacie gacie.
<laughs>
Tacie gacie.
O nie, tata znowu chce nas zabrać.
Ktoś tu ma... Ktoś tu ma kryzys wieku średniego.
Tata... No dokładnie, albo możemy zostać w domu, albo możemy pojechać z tatą.
Dawaj, dawaj.
Nie! To jest niebezpieczne! Da- I dał nam jakiś hełm?
Nie widziałaś tych takich, ta, takie koty, które na kierownicy siedzą na rowerze albo mają taki plecak.
Tak, ale on ma motocykl! To jest niebezpieczne, zostajemy w domu, jeszcze powiemy wszystko mamie. Zobacz, jak śmiesznie sobie odeszliśmy.
Ale motocykl ma tyle miejsca dla kota.
Nie, nie robimy to! O, czy to jest dla nas ten homar? Czy to jest dla nas, proszę bardzo, może... <laughs>
Jest mi bardzo smutno z powodu motocykla.
Przepraszam, ale to wiesz, że było niebezpieczne, tak? On by nas po prostu bardzo by nam krzywdę zrobił. Nieważne, kochani, wracamy, możemy albo się zżygać, <laughs> albo po prostu zjeść e, tego, mm, no jak to się nazywa, jak to, homara.
Homara.
Ja proponuję się... <laughs> Bo koty robią śmieszne takie rzeczy, jak po prostu będą ten, e, będą zwracać, że one tak się nagle tak...
I ja próbuję to zrobić. Zróbmy to. Czy mogę to zrobić? Wprowadzamy chaos. Wprowadzamy...
To wybrał jeszcze, jeszcze strategi- strategiczne miejsce, nie gdziekolwiek, tak żeby nikt inny nie mógł już zjeść.
Oho! To jesteśmy my. To jesteśmy my. Zobaczmy, jakie po prostu są opcje. Możemy albo się przytulić z tym kotkiem, którego widzimy w lustrze, albo mamy rozwalić lustro. Nie, bo to wtedy będzie siedem lat nieszczęścia, nie?
Tak, tym, poza tym się kochamy.
Kochamy się? Tak, my kochamy każdego, każdą osobę, tylko siebie.
Tak, tak, tak.
Czekaj, nie, kochamy właśnie, nie! Kochamy tylko tę małą dziewczynkę i siebie. Tak. I może tego małego kociaczka.
Dzie- nie, dziewczynkę wykorzystujemy do, do niecnych celów, aby, aby nie pozwoliła nas oddać, a, a, a lubimy kota, lubimy tego kotka, tak.
Tak. O, gramy w tę grę taką z zębami tego, ym, takiego dentystę.
Okej.
Możemy albo walnąć w takim razie tę zabawkę, albo zobaczyć, po prostu popatrzeć, jak oni grają. I ja proponuję rozwalić tę zabawkę, ponieważ oni nie wzięli nas do gry.
Na szczęście,
My też może chcielibyśmy naszą małą tutaj łapką nacisnąć taki ząbek yy, dentysty.
na szczęście ja decyduję,
Nie! Nie! Dlaczego?
bo jesteśmy kotem.
Ale no właśnie, jesteśmy kotem, więc powinniśmy po prostu wprowadzać chaos.
Zapiszcie to, co powiedziała, zapiszcie i przypomnijcie jej, jak będziemy mieć kota i jak kot zrobi cokolwiek, cokolwiek, nie wiem, zrzuci, nie wiem, książkę czy coś. Zobaczcie, jak będzie reagowała, czy będzie, o, kotek robi chaos!
To nie jest moja wina, że ja dzisiaj wstałam i wybrałam chaos i po prostu przemoc, okej? I zobacz, ponownie po prostu chyba wydaje mi się, że nasze zadania się zakończyły.
Zatoczyliśmy koło w grze.
Tak, ponieważ możemy albo zrobić em, kupę tutaj na tatę, albo możemy z- załatwić się w...
Poczekaj, pomińmy to, czy to jest jedno jedyne takie, czy teraz, czy rzeczywiście już skończyliśmy całą grę?
Ale przepraszam bardzo, dlaczego nie zrobiłeś tego na tatę?
Bo już to zrobiliśmy raz.
Ale powinniśmy to zrobić ponownie, żeby wiedział, gdzie jest jego miejsce.
A ja, a ja chcę się dowiedzieć, jak się to robi, da, jak, jakie są inne opcje. Proszę bardzo.
Zobacz, skarbie, i szczura również mieliśmy, czyli zakończyliśmy, można powiedzieć, żywot doświadczenia oraz przeżycia takiego kotka. Um, I mi się bardzo podobało.
Zrobiliśmy wszystko, moi drodzy, tak więc nie pozostaje nic innego, jak skończyć ten odcinek.
Mhm.
Pamiętajcie, bądźcie dobrymi kotami, bo inaczej... E,
Bądźcie dobrymi kotami, ale dawajcie tak troszeczkę szczyptę, szczyptę pieprzu, nie? Żeby się każdemu podobało, żeby każdemu nie było nudno.
ja jestem dobrym kotem, ale...
Ale...